Bieszczadzki Park Narodowy. Dzika przyroda, malownicze krajobrazy i szczyty, raj dla miłośników górskich wędrówek. Jezioro Solińskie, sztuczne jezioro w Bieszczadach, popularne miejsce wypoczynku z ośrodkami żeglarskimi, przystaniami jachtowymi czy plażami w Polańczyku i Jaworze. Połonina Wetlińska, jedna z najpiękniejszych połonin w Bieszczadach, oferująca spektakularne widoki. Znajduje się tu także kultowa chatka Puchatka. Zamek w Odrzykoniu, ruiny szesnastowiecznego gotyckiego zamku położone w pobliżu Krosna na wzgórzu górującym nad Doliną Wisłoka. Rezerwat przyrody Prządki, unikatowe formacje skalne, które wieńczą szczyt wzgórza, otoczone malowniczymi dolinami. Popularne miejsce wśród wspinaczy. Tarnica, najwyższy szczyt Bieszczadów, zaliczany do korony gór Polski, popularny cel górskich wędrówek. Magurski Park Narodowy, jedno z najpiękniejszych i najdzikszych miejsc w Polsce, w sercu Beskidu Niskiego, zachwyca malowniczymi krajobrazami i różnorodnością przyrody. Kamień Leski, pomnik przyrody nieożywionej, ostaniec skalny, o którym pisał już Aleksander Fredro czy Oskar Kolberg, miejsce popularne wśród wspinaczy. Wodospad Szepit, jeden z najpiękniejszych wodospadów w Bieszczadach, położony na potoku Chylaty. Rezerwat Krępak, rezerwat chroniący las jodłowo-bukowy, ciekawe elementy rzeźby terenu i osobliwości geologiczne, idealne miejsce na spokojny spacer z dala od gwaru i zgiełku. Bukowe Berdo, jeden z najpiękniejszych fragmentów Bieszczad ze szlakiem prowadzącym przez Bukowe Berdo, Połoninę Dźwiniacką i Szołtynię. Beskid Niski, pasmo górskie na granicy polsko-słowackiej, znane z malowniczych krajobrazów i bogatej historii kultury Łemków, dużo mniej popularny niż Bieszczady, a równie urokliwy zakątek Polski. Arboretum Bolestraszyce, dawne założenie dworskie gromadzące kolekcję kilku tysięcy gatunków i odmian roślin. Mamy tu zabytkowy dwór mieszczący muzeum przyrodnicze, a także dziewiętnastowieczny fort dawnej twierdzy Przemyśl. Park miniatur w Myczkowcach. Park prezentujący makiety stu czterdziestu drewnianych kościołów i cerkwi z pogranicza polsko-słowacko-ukraińskiego. Bieszczadzka Kolejka Leśna. Historyczna kolejka wąskotorowa, z pokładu której można podziwiać malownicze zakątki Bieszczadów. Zagroda Żubra w Mucznem. Ośrodek hodowli żubrów, gdzie można zobaczyć te majestatyczne zwierzęta w naturalnym środowisku. Podkarpackie uzdrowiska. Iwonicz, Horyniec czy Rymanów Zdrój to miejsca, w których można odpocząć i zregenerować się za pomocą naturalnych metod. Wieża widokowa w Pruchniku. Drewniana wieża widokowa o wysokości osiemnastu metrów, z której roztacza się panorama na miasto Pruchnik, okoliczne wzgórza, a przy dobrej pogodzie można dostrzec miasto Jarosław. Kopiec tatarski w Przemyślu. Historyczny kopiec położony na wzgórzu, pierwotnie miejsce kultu bogów słowiańskich. Z kopca roztacza się piękna panorama na cały Przemyśl i jego okolice. Rzeszowskie piwnice, podziemne korytarze i komory pod rynkiem w Rzeszowie, które można zwiedzać w tradycyjny lub interaktywny sposób.
Jeziorka Duszatyńskie, dwa malownicze jeziorka osuwiskowe położone na zachodnich zboczach Góry Chryszczatej w Bieszczadach, popularne miejsce wycieczek i wypoczynku. Chatka Puchatka w Bieszczadach, kultowe schronisko na Połoninie Wetlińskiej, popularne wśród turystów, oferuje noclegi i wspaniałe widoki na Bieszczady. Winnica widokowa, klimatyczne miejsce oferujące degustację lokalnego wina, serów czy zwiedzanie winnicy na tle zjawiskowej panoramy gór. Krzemieniec, trójstyk granic Polski, Słowacji i Ukrainy, położony w Bieszczadach, popularne miejsce turystyczne oferujące piękne widoki i możliwość jednoczesnego przebywania w trzech różnych krajach. Szybowisko w Bezmiechowej, malowniczo położone miejsce do uprawiania szybownictwa, działające od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, oferujące wspaniałe warunki do lotów i piękne widoki na całe Bieszczady. Szlak kulinarny Podkarpackie Smaki, trasa turystyczna prowadząca przez miejsca oferujące regionalne potrawy i produkty typowe dla tego wielokulturowego kawałka Polski. Park Gwiezdnego Nieba Bieszczady, obszar wolny od sztucznego światła, idealny do obserwacji nieba i gwiazd. Karpacki Szlak Wina, trasa turystyczna prowadząca przez podkarpackie winnice z Polski i Słowacji, oferujące degustację i zakup lokalnych win, a niektóre z nich dysponują bazą noclegową czy gastronomiczną. Park Dinozaurów w Głobikowej, dwudziestoczterometrowa wieża widokowa, z której przy dobrej pogodzie można zobaczyć Tatry. U jej podnóża znajduje się wystawa z replikami dinozaurów w naturalnych rozmiarach. Bieszczadzkie drezyny rowerowe. Jedna z największych w Europie wypożyczalni drezyn rowerowych w Uhercach Mineralnych, którymi można pokonać czterdziestosiedmiokilometrowy odcinek torów z Zagórza do Krościenka. Pijalnia czekolady w Korczynie, miejsce, gdzie można degustować, kupować i komponować własne wyroby czekoladowe urządzone w klimatycznym wnętrzu. Jezioro Tarnobrzeskie, sztuczny zbiornik wodny z plażą, klubem jachtowym, bazą noclegową i gastronomiczną, popularny wśród turystów i miłośników sportów wodnych. Rudawka Rymanowska, malownicza dolina rzeczna, znana z pięknych krajobrazów i skalnych formacji, idealne miejsce na piesze wędrówki i wypoczynek na łonie natury. Kolej gondolowa w Solinie, nowoczesna kolejka linowa oferująca panoramiczne widoki na jezioro Solińskie i okoliczne góry. Zespół cerkiewny w Radrużu, jedna z najstarszych drewnianych cerkwi w Polsce, wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Fontanna multimedialna w Rzeszowie, nowoczesna fontanna na bulwarach rzeszowskich, oferująca wieczorne pokazy z muzyką, światłem i wodą. Cerkwie Podkarpacia, zabytkowe cerkwie rozsiane po regionie, znane z unikalnej architektury i bogatej historii, ważny element kultury i dziedzictwa regionu. Kościół Ducha Świętego w Przeworsku, gotycki kościół z czternastego wieku, znany z pięknych wnętrz i cennych zabytków sakralnych oraz wiernej kopii Grobu Bożego z Jerozolimy.
Cerkiew w Komańczy, dawna łemkowska świątynia, pięknie odbudowana po pożarze z dwa tysiące szóstego roku z bogatą kolekcją ikon. Do cerkwi można wejść i ją zwiedzić. Leżajskie organy. Organy w bazylice w Leżajsku, będące jednym z najważniejszych zabytków tego typu w Europie, składają się w sumie z trzech organów, na których może grać trzech organistów jednocześnie. Kalwaria Pacławska, sanktuarium i kompleks kalwaryjski, miejsce pielgrzymkowe z licznymi kapliczkami i kościołem, znane z corocznych odpustów i uroczystości religijnych. Kalwaria Rymanowska, droga krzyżowa z licznymi kapliczkami położona na wzgórzach Rymanowa, miejsce pielgrzymkowe i rekreacyjne oferujące piękne widoki. Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Haczowie, największy drewniany gotycki kościół w Europie i jeden z najstarszych kościołów konstrukcji zrębowej w Polsce. Kościół Wszystkich Świętych w Bliznem, drewniany kościół z piętnastego wieku wpisany na listę UNESCO, znany z unikalnych polichromii i cennego wyposażenia. Przemyśl, historyczne miasto z licznymi zabytkami, w tym zamkiem, pałacami, katedrami czy muzeami, znane z bogatej historii i dziedzictwa kulturalnego. Polańczyk, popularna miejscowość turystyczna nad Jeziorem Solińskim, oferująca liczne atrakcje rekreacyjne i uzdrowiskowe, idealne miejsce na wypoczynek. Kombornia, malownicza wieś znana z zabytkowego dworu i pięknych krajobrazów, idealne miejsce na spokojne spacery i odkrywanie lokalnej historii. Pruchnik, zabytkowe miasteczko z drewnianą zabudową i licznymi atrakcjami historycznymi, znane z tradycyjnych domów i malowniczych uliczek. Jarosław, historyczne miasto z pięknym rynkiem, zabytkowymi kamienicami i licznymi kościołami, miejsce bogate w wydarzenia kulturalne i turystyczne. Sanok, malownicze miasto z licznymi zabytkami, w tym Zamkiem Królewskim, rynkiem i Muzeum Ikon. Jasło, miasto z licznymi atrakcjami turystycznymi, w tym muzeami, parkami i zabytkami sakralnymi, znane z tradycji winiarskich. Krosno, miasto z bogatą historią, znane z przemysłu szklarskiego i licznych zabytków, takich jak Stare Miasto z rynkiem, klasztor jezuitów czy zabytkowe kościoły. Rudnik nad Sanem, miasto znane z tradycji wikliniarskich, oferujące liczne warsztaty i pokazy rzemiosła. Jaśliska, malownicza wieś z zabytkową zabudową i pięknymi krajobrazami, idealne miejsce na spokojne spacery i odkrywanie lokalnej historii. Beniowa, opuszczona wieś w Bieszczadach, znana z ruin dawnych zabudowań i pięknych krajobrazów. Leżajsk, miasto z bazyliką i renesansowymi organami, ważny ośrodek pielgrzymkowy, znane z licznych zabytków i wydarzeń kulturalnych. Lesko i okolice, malownicze miasteczko z licznymi zabytkami, w tym zamkiem, synagogą i cmentarzem żydowskim. Zagórz, miasto z ruinami klasztoru karmelitów, znane z pięknych widoków na góry, świetna baza wypadowa w Bieszczady. Pilzno, historyczne miasto z licznymi zabytkami, w tym kościołem świętego Jana Chrzciciela i rynkiem.
Opuszczona wieś Krywe. Opuszczona wieś w Bieszczadach, znana z ruin dawnych zabudowań i pięknych krajobrazów. Ustrzyki Dolne, popularna miejscowość turystyczna w Bieszczadach, oferująca liczne atrakcje rekreacyjne i turystyczne, znana z muzeów i szlaków turystycznych. Muzeum Dobranocek, kolekcja związana z dobranockami i kulturą P R L, przywołująca wspomnienia z dzieciństwa. Skansen archeologiczny Karpacka Troja, skansen prezentujący dawne osadnictwo w rejonie Karpat z ciekawymi wystawami. Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego, muzeum w Bóbrce prezentujące historię przemysłu naftowego i gazowniczego w Polsce, znane z licznych eksponatów i interaktywnych wystaw. Centrum Dziedzictwa Szkła, interaktywne centrum w Krośnie prezentujące historię i techniki wyrobu szkła, oferuje warsztaty, pokazy i wystawy tematyczne. Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu. Muzeum poświęcone życiu i twórczości Marii Konopnickiej, zlokalizowane w zabytkowym dworku. Oferuje liczne wystawy i wydarzenia literackie. Muzeum Kultury Łemkowskiej. Muzeum w Zyndramowej prezentujące kulturę i historię Łemków, znane z licznych eksponatów etnograficznych i wydarzeń kulturalnych. Muzeum Kultury Bojków. Muzeum w Myczkowie prezentujące historię i kulturę Bojków, grupy etnicznej zamieszkującej Bieszczady z licznymi wystawami i warsztatami. Bieszczadzka Szkoła Rzemiosła. Ośrodek w Uhercach Mineralnych oferujący warsztaty i pokazy tradycyjnego rzemiosła bieszczadzkiego. Muzeum Młynarstwa i Wsi. Prywatne muzeum w Ustrzykach Dolnych prezentujące tradycje młynarskie i życie wiejskie w Bieszczadach. Co roku odbywa się tu święto chleba, podczas którego między innymi można spróbować smacznych wypieków. Muzeum Ikon w Łańcucie. Muzeum mieszczące się w Zamku Łańcut, prezentujące kolekcję ikon prawosławnych i grekokatolickich. Muzeum Budownictwa Ludowego w Sanoku. Skansen prezentujący tradycyjne budownictwo i kulturę ludową regionu, pozwalając na zwiedzanie zabytkowych chat, kościołów i warsztatów rzemieślniczych. Park Historyczny w Bliźnie. Park powstały w miejscu autentycznego niemieckiego poligonu z drugiej wojny światowej, na którym testowano broń rakietową, w tym legendarne rakiety V dwa. Plenerowe Muzeum Wypału Węgla Drzewnego. Muzeum na świeżym powietrzu prezentujące tradycyjne techniki wypału węgla drzewnego w Bieszczadach. Muzeum Kultury Ludowej w Kolbuszowej. Skansen prezentujący tradycyjne budownictwo i życie codzienne na wsi w regionie Podkarpacia. Mamy tu możliwość zwiedzania zabytkowych chat, budynków gospodarskich czy kościoła. Muzeum Bombki Choinkowej w Nowej Dębie. Unikalne muzeum poświęcone historii i tradycji produkcji bombek choinkowych. Prezentuje bogatą kolekcję świątecznych ozdób oraz daje możliwość zobaczenia procesu ich wytwarzania. Podziemne przejście turystyczne w Jarosławiu. Zespół podziemnych korytarzy i piwnic pod rynkiem w Jarosławiu pełen historycznych eksponatów. Atrakcja dla miłośników tajemnic i historii. Muzeum Lalek. Muzeum w Pilźnie prezentujące bogatą kolekcję lalek z różnych epok i kultur.
Skansen w Markowej, muzeum prezentujące tradycyjną architekturę i życie wiejskie regionu, znane z zabytkowych chałup, kościołów i pokazów rzemiosła. Pałac w Krasiczynie, szesnastowieczny pałac w stylu renesansowym z pięknym dziedzińcem, ogrodem i kaplicą. Brzozów, malownicze miasteczko znane z pięknej bazyliki mniejszej oraz zabytkowego rynku. Zamek w Łańcucie, barokowy zamek z siedemnastego wieku z pięknym parkiem, dworkiem, oranżerią i stajniami. Zapora w Solinie, największa zapora wodna w Polsce, tworząca malownicze jezioro Solińskie, popularne miejsce wypoczynku i rekreacji. Zamek Baranów Sandomierski, renesansowy zamek zwany Małym Wawelem, znany z pięknej architektury i bogatej historii. Można go zwiedzać, a także skorzystać z oferty hotelowo-gastronomicznej. Zamek Kazimierzowski w Przemyślu, gotycki zamek z czternastego wieku, znany z pięknych widoków na miasto i okolice. Mieści muzeum i organizuje liczne wydarzenia kulturalne. Zamek Sobień, ruiny średniowiecznego zamku położone na wzgórzu, znane z malowniczych widoków na Dolinę Sanu, popularne miejsce spacerów. Schron kolejowy w Stępinie, podziemny schron z czasów drugiej wojny światowej, zbudowany dla pociągów sztabowych Hitlera. Rynek w Rzeszowie, zabytkowy rynek w sercu miasta, otoczony kamienicami i ratuszem, miejsce licznych wydarzeń, idealny na spacer i odkrywanie historii miasta. Zamek Dubiecko, zabytkowy zamek otoczony parkiem, znany z historii rodziny Krasickich, oferuje zwiedzanie wnętrz i liczne wydarzenia kulturalne. Letni Pałac Lubomirskich w Rzeszowie, barokowy pałac z osiemnastego wieku, otoczony pięknymi ogrodami. Obecnie mieści muzeum etnograficzne i organizuje liczne wydarzenia kulturalne. Pałac w Zarzeczu, neoklasycystyczny pałac otoczony parkiem krajobrazowym, pełniący funkcje muzealne. Linia Mołotowa, system umocnień granicznych z czasów drugiej wojny światowej, rozciągający się wzdłuż wschodniej granicy Polski. Pałac w Dukli, barokowy pałac otoczony parkiem, znany z historii rodziny Mniszchów, oferuje zwiedzanie wnętrz i liczne wystawy tematyczne. Pałac Olszanica, zabytkowy pałac z dziewiętnastego wieku, otoczony parkiem. Budynek należy do Ośrodka Doskonalenia Kadr Służby Więziennej, przez co wstęp do niego może być ograniczony. Pałac w Sieniawie, barokowy pałac otoczony rozległym parkiem, należący do rodziny Czartoryskich. Twierdza Przemyśl, jeden z największych kompleksów fortyfikacyjnych w Europie, oferujący zwiedzanie podziemnych korytarzy i liczne wystawy historyczne. Ulanów, miasto malowniczo położone w widłach Sanu i Tanwi. Warto zwiedzić tu Muzeum Flisactwa Polskiego, które dokumentuje dzieje ulanowskich flisaków. Pałac w Narolu, barokowy pałac otoczony parkiem, pełniący funkcje kulturalne i edukacyjne, znany z pięknej architektury i licznych wydarzeń artystycznych. Wodospad w Uhercach Mineralnych, malowniczy wodospad położony na potoku Stężniczka, popularne miejsce turystyczne w Bieszczadach. Ośrodek garncarski Medynia, centrum rzemiosła tradycyjnego oferujące warsztaty garncarskie i pokazowe wypały ceramiki.